Ja ostatnio jak się z kimś spotykam i ktoś się pyta, czym ja się na przykład zajmuję, to ja mówię mu, słuchaj, wiesz, ja prowadzę sklep internetowy z niesamowitymi produktami, chodź ci coś pokażę. I ja, słuchajcie, pokazuję mu ze 2-3 zdjęcia historii z alergią Boryska, pokazuję czasami tą alergię siostrzeńca Wioli na przykład, czy pokazuję poparzenie jednej dziewczyny tutaj od nas, klubowiczki, takie wiecie, spektakularne efekty, albo z trądzikiem i dosłownie 3-4 zdjęcia i mam tylko zawsze jeden odzew. Wow! Wow! To chyba Photoshop. Ja mówię, no stary, to są ludzie, których ja znam osobiście. Niemożliwe. A co to jest? A co to są za produkty? Co to jest? A wejdź sobie i poczytaj. Daj mi maila, wyślę ci link do mojego sklepu. Więc naprawdę zdjęcia robią niesamowitą robotę, słuchajcie. Ludzie są wzrokowcami. Obraz wart jest 1000 słów. Zapamiętajcie to. Jeden obraz jest wart 1000 słów. Zamiast gadać, warto po prostu komuś pokazać.